Siema wszystkim, hej, z tej strony Lufa, witajcie na kanale Grajsfera. Dzisiaj będzie film, który otwiera nową serię na tym kanale. Będą to filmy o grach, które już wyszły, czy to już które mają dwadzieścia lat, tak jak dzisiejszy bohater odcinka, ale też może trochę nowsze, nie wiem, z dziesięciu lat, pięciu lat, ale to są gry, które szczególnie wbiły się w moją pamięć, które darzę wyjątkową miłością czy sympatią. Dzisiaj trafia się Dark Messiah of Might and Magic. Jedna z moich chyba ulubionych gier. Zawsze jak jestem pytany, czy wymieniłbyś moje, swoje trzy ulubione gry, to zawsze w tej trójce Dark Messiah of Might and Magic jest wymieniana. Słuchajcie, gra była stworzona przez Arkane Studio. No to jest studio znane przede wszystkim w sumie z Dishonored, tak? A wydawcą, no ciężko teraz uwierzyć, co się dzieje w świecie gamingowym, ale był to wtedy legendarne studio Ubisoft. No niestety Ubisoft ma teraz, no, gorsze czasy, to jak nie powiedzieć nic. No wiecie, quadruple A rip-off z Black Flaga, no i niestety Assassin.
It's the biggest piece of dog shit.
No i jak od razu mówimy o Ubisoftie, to mała zapowiedź. Prawie na pewno będzie też film o, o Asasynie. Jeszcze nie wiem której części, raczej dwójce, ale na razie bym się nie zapędzał. Ale no to tylko świadczy o tym, że Ubisoft naprawdę rzeczywiście był kiedyś studiem, które coś znaczyło. Słuchajcie, gra została wydana w dwa tysiące szóstym roku, później jeszcze się ukazała w dwa tysiące ósmym, ale na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Miała trochę inną nazwę, bo to był Dark Messiah of Might and Magic Element. Gra działała na silniku Source Engine, czyli tym samym co chodził Half-Life dwa i Counter-Strike Source. Sama gra to jest R P G akcji z perspektywy pierwszej osoby i jest ona osadzona w uniwersum Might and Magic, czyli Heroes, tak bardzo lubiane przez polską publikę, w tym najbardziej chyba trójkę. Łączy ona walkę, skradanie i magię, a rozgrywka była znana właśnie z dynamicznego systemu starć i można było tu używać e, właśnie otoczenia do walk, czyli można było kopać wrogów, przepaść, przybijać ich na kolce, podpalać olej czy przewracać konstrukcje. No właśnie, oprócz tego używania otoczenia, no tam fizyka była świetna, pamiętam na tamte czasy. A później jak to rozgrywałem, to i tak robiło to wrażenie pięć, dziesięć, czy nawet teraz ee, to, to robi wrażenie. Krótki zarys fabularny. E, tutaj wcielamy się w Sareta, to jest e, młody czarownik, adept sztuk magicznych. Jest on wysłany przez swojego mistrza e, na odnalezienie artefaktu tak zwanej czaszki cieni. I w trakcie tej przygody okazuje się, że właśnie los naszego bohatera jest nierozwiązalnie związany z demonami, przyszłością całego świata Ashan.
Tak, no fabuła w tej grze nie jest jakaś super wybitna, nie jest ona najważniejszą częścią tej gry, ale właśnie sam gameplay. Gameplay, który jest, no jakby to powiedział niektóre osoby, miodny, tak? No ale jest rzeczywiście bardzo w porządku, w porządku to powiedziane, jest znakomity i mimo że już minęło dwadzieścia lat, cały czas aktualny, bym powiedział. A szczególnie teraz miałem ochotę nagrać ten materiał, bo jest w produkcji gra, która jest takim duchowym spadkobiercą właśnie Dark Messiah. I jest to gra Alcasset, która jest stworzona przez studio Push On, które no gameplaye <laughs> wyglądają praktycznie jeden do jednego z Dark Messiah, no ale oczywiście już na nowym tutaj silniku graficznym i rzeczywiście wygląda to bardzo podobnie i właśnie tak trochę nabrałem ochoty, żeby pograć w tą grę, a przy okazji jeszcze nagrać materiał z moich wrażeń i moich przemyśleń na ten temat. W ogóle też jest to dość niesamowite, bo jak gra wychodziła w tym dwa tysiące szóstym roku, to jej odbiór na początku był mieszany. I rzeczywiście tam chwalono za system walki i klimat, ale wtedy no, był krytykowany za błędy techniczne, no i niezbyt rozbudowaną fabułę, tak? No i to rzeczywiście no, ta fabuła nie jest jakaś super mega wybitna, ale no kurczę, nie wiem jak dla was, ale dla mnie y, gra może mieć mega słabą fabułę, ale jeżeli rozgrywka, gameplay jest świetny, to mogę jej wybaczyć naprawdę dużo. Bo to, co uwielbiam w grach, to jest responsywność i uczucie yy, rzeczywiście, że moje ciosy, yy, ruch mają wpływ na to, co się dzieje w świecie gry. I to działa tak naprawdę też i w drugą stronę, czyli jakby gra miała świetną fabułę, grafika dziesięć na dziesięć, ale gameplay byłby sobiutki, to dla mnie ta gra nie jest zbyt bardzo wysoko oceniana. Oczywiście ideałem gry, no to jak wszystkie te aspekty są na bardzo wysokim poziomie, tak? To, co się jeszcze cieszy w sumie, że ta gra ma dość dużą społeczność fanów i oni cały czas robią mody poprawiające grafikę, balans czy też stabilność. I tak, tutaj gameplay jest nagrany przeze mnie. Możecie zobaczyć y, tak naprawdę, o co mi chodzi, y, dlaczego ta gra mi się tak bardzo podoba. Słuchajcie, y, gra jest z perspektywy first person perspective i mocno stawia właśnie na te dynamiczne starcia wręcz, chociaż też nie tylko. Mamy do wyboru bronie białe, no i to są miecze, topory, włócznie, łuki, kusze. Każda broń ma swoje animacje i tempo ataku. Bloki parowania oczywiście, możemy blokować te, te ataki. A i właśnie jeżeli chodzi o walkę, no tam to świetne były kopniaki. No słuchajcie, no trzeba było wykorzystywać ten super silnik graficzny, nie tyle co, o może nie silnik graficzny, tylko bardziej silnik fizyczny. I trzeba było wykorzystywać te kopniaki, no bo jak się kopało przeciwnika na różne belki, beczki czy kolce, że ta postać to była jak taka lalka szmaciana. No to się świetnie oglądało, świetnie się to czuło w tej grze. Mamy też właśnie przez to, że są te, te kopniaki, to interakcja z otoczeniem jest mega, mega duża. Beczki, te żyrandole, pułapki, konstrukcje, przecież to na naszych oczach te, to, to się rozwalają te rzeczy, czy się łamią. W tej grze oprócz właśnie tych broni białej czy, czy łuków, no mamy też magię i zaklęcia. No i to są takie typowe, które występują w większości gier, zaklęcia typu fireball, tak, jakaś pułapka ognia, zamrożenia, lodowa strzała, błyskawice, telekineza, <laughs> która, Boże, jest tak świetna właśnie przez ten silnik yy, fizyczny, no aż chce się tego używać tak naprawdę. No i mam też jakieś obrona i wsparcie, czyli leczenie, magiczne tarcze, yy, magiczne tarcze i, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj manę możemy regenerować poprzez buteleczki z maną, gdzie, które możemy znajdować w skrzynkach, czy też po prostu chodząc po mapie i znajdować na stołach. I tutaj też no, pomaga ten system R P G, rzeczywiście jest tam takie drzewko, nie jest zbyt ono zbyt duże, czy tam rozwinięte, ale tam, co nas najbardziej interesuje, możemy sobie iść w tą stronę, tak? Czyli możemy iść sobie bardziej albo w skradanie, albo w takiego berserkera, czyli bierzemy miecz, tarczę i na nich, czy też właśnie bardziej magiczne rzeczy nas interesują, no to wtedy sobie zwiększamy manę, czy też zakres zaklęć i odblokowujemy te zaklęcia. Właśnie a propos już wspominając właśnie buildu pod skradanie, no jest, takie, jest taka możliwość. Można eliminować wrogów po cichu, czyli takie typowe ataki od tyłu to zazwyczaj równa się natychmiastowa śmierć. Są kryjówki, cienie i otwieranie zamków, które wspierają właśnie nasz styl złodzieja, tak? I niektóre misje można przejść w zupełnie inny sposób, zależnie od rozwoju, czyli nie musimy nawet za bardzo, tak jak mówiłem, się skradać, tylko normalnie szturm, jazda, firebole, czy miecz na orka i jazda z nimi. Sama gra jest ona liniowa, jednakże lokacje są różnorodne i tutaj mamy katakumby, mamy miasto Stonehelm, różne fortece, lasy czy świątynie i w każdym etapie, jak na grę z dwa tysiące piątego szóstego roku, no to znajdziemy sekretne pomieszczenia i ukryte skarby, które właśnie nagradzają naszą eksplorację, no i to pozwala nam bardziej yy, levelować swoją postać i ją rozwijać. Jeszcze w ogóle w tej grze jest taki bardzo prymitywny system craftingu mieczy. Można znaleźć w świecie takie stoiska kowalskie i w nich można, słuchajcie, od początku do samego końca wykuć swój miecz, czyli bierzesz sztabkę, tą sztabkę trzeba roztopić, tą roztopioną właśnie srebro czy tam złoto wlać do kociołka i tak dalej, i tak dalej. To jest taki bardzo prosty, lecz bardzo cieszący element właśnie tej gry.
To, co jeszcze ta gra ma dość ciekawego, to tak naprawdę Saret nie jest sam, bo podczas całej rozgrywki jest w nim uwięziona, bardziej w jego umyśle, taka demonica, Ksana. I ona komentuje wydarzenia, doradza, bądź też kusi, a czasem wręcz ingeruje w nasze wybory. Jest to taka dość ciekawe podejście takiej osoby, demon, to w sumie demon, tak? Który wbija też szpilki, głównie wbija szpilki w naszego bohatera. No i gra w sumie ma też ograniczony tam ten system R P G pod względem wyborów fabularnych, bo tak naprawdę to się y, doprowadzi do, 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 do wyboru zakończenia y, końcowej gry, to tam jest chyba cztery zakończenia są na końcu. I to chyba wszystko na temat tej gry. Wracam do niej regularnie. Głównie właśnie tęsknię za, za tym silnikiem fizycznym. Szkoda, że nie ma już takich nowych gier, które stawiają na, na ten silnik, bo rzeczywiście ta destrukcja, ta interakcja ze światem, no tutaj jest, wypada bardzo dobrze, tak? Ja pamiętam moją pierwszą przygodę z tą grą, to jak oglądałem, słuchajcie, materiał u już tutaj legendarnego youtubera Rojewskiego, Rojo. I no wtedy mi się wtedy ta gra spodobała na tych gameplayach i, no i dałem jej szansę i rzeczywiście nie żałuję. I dzięki temu miałem szansę zagrać w jedną z lepszych gier według mnie, jaka powstała. No i tak, no i tyle mamy na temat Dark Messiah of Might and Magic. Gra według mnie ponadczasowa, świetnie y, poprowadzona gameplayowo i szczerze, jeżeli nie graliście w tą grę, to wam gorąco polecam. A szczególnie, że wychodzi za chwilę właśnie, w sumie za chwilę to nie, bo jeszcze nie mamy podanej daty premiery, ale będzie wychodziła ten duchowy spadkobierca Alcaset, więc naprawdę polecam wam sobie poprzypominać tą grę, albo przynajmniej spróbować, dać jej szansę, bo yy, wydaje mi się, że nie pożałujecie. Z tej strony Lufa, a wy jesteście na kanale Grajsfera.